Fortnite informacja Winterfest. Darmowe prezenty, wszystkie free prezenty, które będzie można odebrać jeden prezent codziennie. Zimowa wersja manekina, który będzie można odebrać dwudziestego piątego grudnia. Nowy skin trzydziestego grudnia. Wygląda cha- chatka zimowa teraz z prezentami. Nowa mapa. Na Hatsune Miku. Harry Potter. Sabrina Carpenter. M. Lexa śnieżna. M mapa, która była przed tym update'em. I, te, I ta dzisiejsza mapa. Połowa śniegu jest na mapie. Jest ogólnie też nowa miejscówka o nazwie Bogata Chata. Chata Bogata. I tam są głównie świąteczne rzeczy, bo to jest główna miejscówka świąt. I jeszcze bałwana jako item, w którym można chować. Jest na zużycia. Mieli też prezenty i granatniki zimowe. W tym roku już nikt nie dowozi prezentów. Specjalny, specjalny boss świąteczny Skull Trooper. Daje mityczne S M G i prezent. W prezentach dropi świąteczne itemy. Ale jeszcze kostkę lodu, której można użyć do rotacji. To by było na tyle z tego Winterfestu. Dodali też jedną miejscówkę nową, a resztę zobaczycie już w grze.